Gratuluję wszystkim zwyciężonym. Ci, co nie zwyciężyli, w przyszłym roku na pewno zwyciężą. Zapraszam na pogoń za lisem, tutaj obok, tam gdzie jedliśmy grochówkę, troszeczkę wcześniej, po prawo. Pogoń za lisem, a później dalsza część biesiady, czyli karkówki, kiełbasy, kaszanki, wódka, nie wiem co jeszcze, ale na pewno dużo będzie. Pogoń za lisem to jest uwieńczenie dzisiejszych zawodów.
Pogoń za lisem zostanie rozegrana o puchar pana burmistrza Wiesława Radnieckiego, który zwycięzcy wręczy puchar.
Gracie, nie gracie? Czy wiemy, gdzie jest lis? Niech się schowa. Panie prezesie, gdzie jest lis? Dobrze. No musi się schować trochę. Szanowni Państwo, święty Hubert jest patronem myśliwych, jeźdźców, leśników, strzelców.
Prawo być y, lisem gonionym przez innych jest zwycięstwo w roku ubiegłym. Jeźdźcy, którzy macie ich Państwo przed sobą, cały rok uczestniczą w, różny, w różnych zawodach hipicznych. Zwyciężają, przegrywają, ale dla nich najważniejszy etap to jest pogoń za lisem. To jest zwieńczeniem całego sezonu. Odbywa się to najczęściej październik, listopad, kiedy jest po wszystkich zawodach. Tamte zawody to widzieliście Państwo, skakanie, pokonywanie przeszkód, a tutaj wykazywanie się zręcznością. Na prawym ramieniu mamy liska przyczepionego. Kiedy damy sygnał, już teraz wszyscy będą chcieli tego lisa odpiąć. Ten, który zwycięży, no jeszcze Sławek Papiera nie zdążył z kamerą. Moment, niech pani wróci jeszcze. A pan nie może wrócić, panie Sławku? Spokojnie, nie reagujcie. Kto urwie tą lisią kitę, w przyszłym roku będzie lisem, tym najważniejszym w tej stadninie, który będzie uciekał przed innymi. Czy, panie prezesie, możemy ogłosić start? Moment. Lis nie bardzo przyczepiony jeszcze. No nie jeden z myśliwych to mi mówi, żeby chciał być tą lisią kitą przy tej dziewczynie Amazonce. No ale to myślę, że nie do załatwienia dzisiaj. Panie prezesie, oczekuję na sygnał. Do góry proszę podnieść rękę jak start. Lis ucieka. Gonimy lisa. Pragnę zwrócić Państwu uwagę, że jest to gonitwa naprawdę niebezpieczna, bo zbliżamy się na taki y, naprawdę dystans bezpośredni między końmi. Żeby tą kitę urwać, to trzeba zbliżyć się, a, a zwróćcie uwagę, że ta Amazonka jest naprawdę bardzo aktywna. Niesamowite. Nieraz na gonitwach takich, które obserwowałem w kraju, dochodziło do wypadków nawet, że yy, konie Się przewróciły, bo tak agresywnie podchodziły do siebie. Proponuję, żeby naprawdę widzimy z pułku ułanów. Prawie było minimum. Wyrywa. Jest! Zwyciężył. Szanowni Państwo, wykazał się naprawdę niebywałą sprawnością fizyczną. Panie prezesie, czy podniesie pan rękę i uzna, że wszystko przebiegło tak, jak powinno? Gratulujemy. Prosimy o wręczenie burmistrza Zagórowa, pana Wiesława Radnieckiego, o wręczenie pucharu dla zwycięzcy. Ten zwycięzca w przyszłym roku będzie uciekał przed innymi. Niech go goni.